Vinte e quatro horas por dia, eu vou xerecada por cima da pica.
Jak słychać, znowu bez muzyki na siłowni, więc nie muszę dawać muzykę w tle, jak będę robił swoje serie. Ale kochani, muszę się pochwalić tym, co moi kumple robią. Jeden ma pięćdziesiąt dziewięć lat, niedawno wyleczył raka. pięćdziesiąt dziewięć lat, pomyślcie sobie o tym. Niedawno wyleczył raka i patrzcie, jaką formę ma. To powinna być motywacja dla każdego, że nieważne jaką kondycję masz, zawsze można lecieć w dobry kierunek, że możecie chodzić na siłownię. Wiem, on ćwiczy całe życie, co nie, ale to i tak, jak ktoś by dostał taką poważną chorobę, to by przestali ćwiczyć. Nawet lekarze mu mówili, żeby nie ćwiczył, bo to jest za ryzykowne, co nie? Nawet lekarz był sam w szoku, że on taką formę ma, jaką ma pięćdziesiąt dziewięć lat. Żadnego brzuszka nie ma, tylko ma wszystko umieśnione. Jest po prostu... Dalej mnie to podziwia, że w takim wieku można tak intensywnie ćwiczyć i po prostu dawać siebie wszystko, co nie? Dla mnie to jest taka inspiracja dla, dla każdego, więc jak mówiłem, dlatego lubię z nimi ćwiczyć, bo po pierwsze motywują mnie, po drugie nikt mnie nie ciśnie jak oni. Ludzie w moim wieku nie potrafią taki trening dać, dlatego ja mam dużo starszych kumpli, ja z nimi prędzej ćwiczę niż na przykład ludzie z, w, w moim wieku. Dobra, lecimy z drugą serią. osiemdziesiąt kilo. Dobra, damy na siedemdziesiąt. Znowu trenujemy na pusty żołądek, nic nowego. Po prostu jak się wstaje o czwartej. Znaczy ja wstaję czwarta trzydzieści, co nie? O piątej już muszę wyjść z domu. To jak ja wstaję, to ja nie jestem głodny, więc nie będę zmuszał siebie do jedzenia, bo jeszcze gorzej będę się czuł. Ja tak po treningu dopiero sobie coś zjem. Coś, co ma dużo białka, na przykład jajka, nie jakieś fałszywe proteiny, jakby wiesz, te proszki i tak dalej. Chociaż biorę te proszki, ale nie jako danie, tylko jako, jako bonus tak naprawdę, że po prostu wiesz, zjem na przykład mniej białka w ciągu dnia, to sobie wypiję tego szejka, bo więcej proteinów, to nie więcej białka. A jak czasami nie potrzebuję, na przykład jak wiem, że zjadłem wystarczająco białka z, je-, z prawdziwego jedzenia, na przykład jajka, czerwone mięso, najlepsze białka, no to nie potrzebuję takie proszki, co nie.
Ale czasami jak na przykład nie będę taki głodny w ciągu dnia i zjem o wiele, o wiele mniej mięsa, no to wypiję sobie jednego takiego szejka. Ja daję dwa razy, dwa razy miarkę, co nie? Masło orzechowe, czterysta mililitrów mleka i to wszystko mieszam. Czyli zawartość będzie czterdzieści osiem gramów białka z proszku plus trzy łyżeczki e, z, e, tego, te mas-, masło orzechowe. Więc może sześćdziesiąt gramów białka w tym jednym piciu. Dobra, sześćdziesiąt kilo na ostatnim. Za-, zauważyłem na moim filmikach, że na niektórych ćwiczeniach nie potrafię formę mieć, jakby, te-, nie formę, tylko technikę najlepszą. To jest przez to, że ja mam problem z łokciami. Ja, jak ja zauważyłem, jak ja wyciskam hantlami, to ja sam patrzę na to i ta, mam takie, czemu moje łokcie nie idą do samego, wiesz, do samego dołu, jak robię na przykład wyciskanie hantlami. Ale ja już to mam całe życie, że próbuję technicznie, lecę jak najniżej, potem wyciskam, ale i tak patrzę potem na filmik, że łokcie są za wysoko, co nie? A jak ja widziałem na przykład, jak te kumple robili te ćwiczenia, z tymi, co miałem trening wczoraj, jak oni wyciskali hantlami, okej, <laughs> to widziałem, że łokcie do samego dołu i technika była niesamowita. Ale ja na przykład tak nie umiem, nie wiem dlaczego, nawet jak robię bicepy, to i tak coś jest nie tak. Więc to nie, że nie potrafię dobrej techniki mieć, po prostu łokcie mi nie pozwalają. Jakby hamują mnie. Dobra. Lecimy na inne ćwiczenie. trzydzieści kilo. Mała rozgrzewka, czterdzieści kilo. Ogółem jestem na masie. Ważę teraz siedemdziesiąt osiem kilo. Chcę dobić dziewięćdziesiąt do grudnia. I mogę powiedzieć tyle, że zjadłem sześć kebabów w ciągu tygodnia. Więc dużo. Ale mówię wam, kep-, kepsy w Anglii Są po prostu o wiele lepsze niż w Polsce. Na przykład w Polsce nie mam takiego, tego, tak, takiego czegoś, że na przykład <clears throat> zjem sobie kepsa i mam od razu chęć na drugiego. A w Anglii co chwilę tak mam. Kiedyś sobie kupiłem trzy naraz kepsy tutaj, nawet nie żartuję. Po prostu te sosy mi strasznie tutaj siedzą. Dobra, gadamy o kepsach, ja jestem na siłowni, Boże. Ale sześć kepsów w ciągu tygodnia. Ten jeden dzień to dzisiaj, że nie miałem. To jeszcze, nie, dzisiaj będę miał kepsa. Dzisiaj kumpel mi wstawia. No bo ja mu ostatnio kupowałem jedzenie, to mi dzisiaj kepsa kupuje sobie, sam mnie zaprosił. Więc w tym tygodniu codziennie kepsa miałem. Dieta, co nie? Ale moja wymówka jest taka, że po pierwsze jestem na masie, po drugie mam osiemnaście lat i jakby mi to jeszcze nie będzie szkodzić, a po trzecie po prostu dobrze smakują. Trzecia seria, pięćdziesiąt. Ogółem ludzie się stęsknili za mną. Tutaj na siłowni na przykład wczoraj siedem osób do mnie podeszło, żeby powiedzieć hej, gdzie ty byłeś i tak dalej. Na przykład jeden gościu do mnie przyszedł i takie, gdzie ty byłeś w Polsce? A ja takie, no. Najlepsze jest to, że ja w ogóle gościa nie znałem. Nie wiedziałem, kto to w ogóle był. Więc po prostu to jest takie miłe uczucie, że czuję się jakby przywitany, co nie? Jakby wróciłem o tej porze, co zawsze trenowałem, czyli o piątej trzydzieści rano, żeby wam udowodnić, że piąta trzydzieści rano już jest szósta szesnaście, siedemnaście. Więc ja tu już jestem prawie godzinę. Ale ja zawsze o piątej trzydzieści przychodzę i jakby każdy się ze mną przywitał. I to było takie, to było takie miłe. Więc czuję się jak w domu tutaj. Bo tak naprawdę może jestem Polakiem, urodziłem się w Chrzanowie, nawet dumnie sobie wydzierałem swoje miasto Chrzanów z orłem. Ale tutaj czuję się jak w domu, w Manchesterze, co nie? W Wielkiej Brytanii, bo ja tutaj całe życie spędziłem. Moi rodzice się przeprowadzili do Anglii, jak miałem cztery latka, więc tutaj jakby spędziłem swoje całe życie, tutaj chodziłem do szkoły. Może wracam do Polski często, tak trzy razy w roku. Na przykład teraz byłem na cztery miesiące, ale tutaj czuję się jak w domu, dosłownie.
Ja i tak planuję kiedyś tam wrócić do Polski, tam do rodziny, do znajomych, bo ja tam mam więcej znajomych w Polsce, ale na ten moment czuję się szczęśliwie tutaj. Mam dobrą robotę, pracuję na ochronie, dobrze będę zarabiał, bo jeszcze nie zacząłem, ale już mam znaczek nawet z ochrony. czternaście do osiemnastu funtów na godzinę będę tyle zarabiał, więc osiemnaście funtów na godzinę to jest naprawdę dziewięćdziesiąt złotych na godzinę, więc to jest dużo. I sobie zarobię, do Polski będę wracał tam, żeby znajomych zobaczyć, ale na ten moment tutaj będę spędzał swoje życie. I no, jeszcze jestem młody, mam dopiero osiemnaście lat, jeszcze mam całe życie przed sobą. Korzystuję ten czas teraz, że wiem, że mam, skończyłem kursy z ochrony i teraz mam trzy tygodnie jakby wolnego, poczekam, aż ten znaczek dostanę. Wiem, że już go dostanę, tylko muszę na, na to, na, poczekać na to. Więc korzystuję ten czas, że mogę sobie wstawać o czwartej, może jestem trochę niewyspany, ale mogę jakby nagrać sobie filmik, co teraz robię, co nie? I jakby nawet jakby nigdy nie wyszło to, co teraz robię z tymi filmikami, no to i tak robię to, co kocham. Zawsze kochałem nagrywać filmiki od małego chłopca, przecież ja mam stare kanały z dziesięć lat temu, więc zawsze kochałem nagrywać filmiki i zawsze będę to robił, nawet jakby nigdy nie wyszło, zawsze będę to robił. Ale no, lecimy z ostatnią serią, pięćdziesiąt kilo. Dobra. Lecimy na ostatnie ćwiczenie na plecy. Chyba będziemy robić pociągania, tylko że będziemy inaczej łapać, bo jak pracujemy dzisiaj też bicepy, to nie będziemy tak łapać, tylko tak. Dobra, pierwsza seria. Tak łapać, bo tak potem lepiej bicepy też pracują. A wiadomo, że dzisiaj trenujemy plecy i bicepy, więc jakbym robił same plecy, to byśmy normalnie tak łapali. Tak po dziesięć razy na każdą serię wystarczy. No i potem lecimy na bicepy. No dzisiaj jak ćwiczę na pusty żołądek, to za dobrze się nie czuję. Wczoraj to na luzie mi się ćwiczyło. Pa, pa, dobra.
Leniwe te powtórzenia, ale no się zrobiłem słabszy na pociąganiu, nie wiem dlaczego. Oj. Dobra, lecimy na bicepy. Kochani, mamy problem. Babka przeszła na siłownię, która zawsze się skarżyła do pracowników, że tutaj jest kamera, co nie? A oni chyba już jej tysiąc razy tłumaczyli, że mam pozwolenie tutaj nagrywać. No, chociaż tak naprawdę nie mam, tylko zawsze mówiłem, że mam, żeby zostawili mnie w spokoju. I się boję, że znowu będzie się skarżyć. Ale zobaczymy. Na ten moment skupiamy się na drugim ćwiczeniu. Lecimy. Dobra. Damy trochę ciężej. Damy na dwudziestkę. Nic nie powiedziała. Robi sobie przysiady. Nawet nie podeszła, ani nic. A czy ona nigdy do mnie nie podeszła, tylko ona zawsze właśnie leciała na dół, żeby się poskarżyć, że kamerę mam. Zamiast do mnie podejść i powiedzieć, że po prostu możesz mnie usunąć z tła, co nie? Albo żeby zrobić tak, żeby kamera nie łapała ją, to nie. Od razu sobie poszła na dół, się skarżyła, że kamera tutaj jest. Więc co zrobisz? Szczerze, niedawno zacząłem to ćwiczenie robić, ale szczerze stało się z, jedno, z jednych z moich ulubionych. Jak się trenuje bicepy tak naprawdę i plecy, to trzeba zmienić jakby e, od czasu do czasu ćwiczenia, bo inaczej wam się sesja znudzi, co nie? Ja już to mówiłem tysiąc razy na e, poprzednich filmikach.
Nie możecie cały czas te same ćwiczenia robić, bo wam będziecie leniwi. Powiecie sobie, że dobra, nie chcę mi się tego robić, to po prostu zrobię o wiele mniej. To nie powinno tak być. Jak zmieniasz ćwiczenia na przykład co dwa tygodnie, to będziecie mieć więcej chęci, żeby skończyć tę tą sesję, a nie, że macie takie podejście, o teraz muszę to robić, dobra, zrobię, nie wiem, pomacham sobie dziesięć kilo, zrobimy dziesięć powtórzeń i koniec. To nie powinno tak być. Chociaż szczerze, to też zależy, co wy lubicie, bo na przykład jak robię klatę, to całe życie robię te same ćwiczenia, że po prostu wyciskamy na ławie sztangą, potem hantle, żeby pracować górną część i rozpiętki. Zawsze to samo robię, a to mi się nigdy nie nudzi. Ale na przykład jak robię plecy, albo bicepy, albo nawet tricepy, no to po jakimś czasie te same ćwiczenia mi się nudzą i zmieniam ćwiczenia. Budzik mi zadzwonił do szkoły, jak ja już do szkoły nie chodzę. Dobra. Ostatnie ćwiczenie. Więc ostatnie ćwiczenie na maszynie. Jesteśmy w drugim pokoju, bo tutaj otworzyli drugi pokój na tej siłowni, dlatego ściana w innym kolorze, taka, taki niebieski, fioletowy, tam jest pomarańczowo. Zrobimy dwadzieścia kilo, żeby się rozgrzać i no. Zrobili tutaj w ogóle oparcie. Kiedyś na starej maszynie nie było tego, więc mogę sobie tutaj oprzeć łokcie. I no, lecimy. Rozgrzewka. Jak ja ledwo dziesięć zrobiłem, aż łokcie mi do góry poszły. Chyba zostawimy na dwadzieścia, bo jakby na, w siłowni w Polsce robiłem czterdzieści kilo, ale to wiesz, inaczej ustawiasz łokcie, inaczej wyciągasz to do góry, co nie? Na każdej siłowni jest inaczej. Myślałem, że na luzie sobie dwadzieścia, no tutaj nie. Mi się wydaje, że trochę niżej muszę to dać. Nie, jednak wyżej. Może być.
Ciężko na tej maszynie. Czuję, że ten drążek tutaj powinien być tutaj, co nie? Na dole, nie wiem, czy to widać. Tutaj powinien być. A jak wyciskam, to on się kończy jakoś tutaj. Patrzcie. Nie wiem. Dobra, robimy tą ostatnią serię. Już nie będę trenował na tej maszynie, bo mi się mega nie podoba. Jakby, nie wiem, po prostu mi nie siedzi. Już wolę na przykład hantlami sobie machać albo coś takiego. Lecimy z ostatnią serią. Ach, dobra. Koniec treningu. Dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się jutro. Znaczy jutro. Ja będę tu jutro nagrywał barki, tricepy. No, no, miłego dnia.